Mamy godzinę siedemnastą dwadzieścia cztery. No i chciałem pokazać nierozłączną parę. A ta nierozłączna para to jest Zuzia i Baribal. Baribal też tu jest. Nie widzicie? Baribala jest Baribal. Zaraz wam pokażę. Tu jest. Halo? O, widzicie? Baribal. <laughs> Nie mogła Zuśka wejść do środka. No to tak wymyśliła sobie. A ja Baribalka tak przykryłem, bo on tak leżał, odkryty. No widzicie, jak głowę chowa. Przykryłem go tym, a Zuzka, ponieważ nie mogła wejść, no to wlazła na... A to pieszczoszek. Pieszczoszek. A to nasza Albineczka. A to nasza Mila. Mila i Albinka to też para nierozłączna. A to Pasiorek indywidualista.